Od dawna uwieram cały ten pseudodziennikarski salon i od dawna padam ofiarą kłamstw, insynuacji i pomówień, ale jak dotąd nikt nigdy nie zagrał tak niską kartą. Kartą własnego dziecka, które ja rzekomo hejtowałem. A wszystko po to, by schować się za tym dzieckiem jak za tarczą i za tej tarczy, czyli za własnego dziecka, za żywej tarczy, prowadzić swoją wojenkę. Ja jestem za tym, żeby dorośli walczyli jak dorośli, a dzieci zostawili w spokoju. Tak, ja to mówię. Ja to mówię, a inni? Inni też to mówią, nawet o to apelują, ale tylko mówią i tylko apelują. To jest nieprawdopodobna wręcz hipokryzja, o której opowiem wam dzisiaj w szczegółach. Moje cukierki Krzyśki od teraz dostępne także w wybranych sklepach dyskontowych.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę z kontami I K E, I K Z E w aplikacji inwestycyjnej X T B.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w Polsce.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
To koniec błogiej ciszy. Najlepsze europejskie ligi wracają do gry. Odbierz zwrot do tysiąca złotych w gotówce. Przywitaj nowy sezon z fuksiarz kropka p l.
Pani Dorota Wysocka-Schnepf napisała na Iksie, że mnie i Robertowi Mazurkowi wytacza proces. Napisała tak. Długo znosiłam łgarstwa i nagonkę na moją rodzinę. Szkoda czasu na hejterów i pozwy, ale piętnowanie czternastolatka? Podłe. Mało wam dzieci zaszczutych wskutek polowania na ich rodziców? Spotykamy się w sądzie, na początek Stanowski i Mazurek i nie tylko oni. My, dorośli, uodporniliśmy się na ataki, ale cierpię, gdy mój synek drży, chce uciekać z Polski, boi się tu żyć. Patostreamerzy muszą za to przeprosić i zapłacić. Niech zaboli, choć strat moralnych to nie wyrówna, ale może coś zrozumieją. Oto dziennikarka T V P w likwidacji, autorka programu Rozmowy Niesymetryczne, który też jest w likwidacji. Postanowiła przylepić mi łatkę obrzydliwca, który atakuje niewinne dzieci. Ona jest mocna psychicznie, ona wszystko wytrzyma, ona sobie ze wszystkim poradzi, ale jej dziecko? Dziecko nie. Dziecko trzeba chronić. Jak na zawołanie, w zasadzie tak, na pstryknięcie palcami zbiegli się politycy koalicji rządzącej, żeby dać słowa wsparcia pani Schnepf, no i żeby potępić mnie, wiadomo, nikczemnika. Roman Giertych rozruszał swoją machinę, wydał odezwę do swoich silniczków, do swoich cymbałków, które pomagają mu tworzyć jakieś hasztagi, treści, atakować ludzi w social mediach. No, zaczął robić to, czym się w zasadzie zawodowo zajmuje, czyli hejtować. Jego dawny i obecny druh, a dzisiaj minister spraw zagranicznych, też się podczepił pod to wszystko. Ja mam nadzieję, mam nadzieję, że minister spraw zagranicznych jednak w swojej pracy zawodowej, w swojej typowej aktywności dokonuje lepszego researchu, albo że ludzie dla niego robią lepszy research. Ta moja nadzieja właśnie tam rozpływa się gdzieś na trawniku przed Białym Domem.
Pozdrawiam.
W każdym razie poszedł sygnał. Obrzydzamy Stanowskiego. Ble. No i spoko, i se obrzydzajcie, i tak nie umiecie tego robić, jesteście w tym beznadziejni jak w wielu innych sprawach, którymi się próbujecie zajmować. Natomiast no, nawet by mnie to nie obeszło, gdyby to nie było tak grubymi nićmi szyte. No bez przesady. Jak mi przylepiacie różne tam łatki, to w zasadzie o tak robię, o, o, o. Ale no rany, robić ze mnie hejtera dzieci? Serio? I uważacie, że to przejdzie, że ktoś w to uwierzy, że ludzie łykną te bzdury, które wymyślacie? No trzeba być naprawdę pierdolniętym. Mój hejt na dziecko pani Doroty Wysockiej-Schnepf był hejtem bezobjawowym. To znaczy, ten hejt podobno miał miejsce w pierwszej połowie maja. Niestety tego hejtu wówczas nikt nie zauważył, co jest o tyle dziwne, że zazwyczaj gdy osoba popularna z zasięgami hejtuje Bogu ducha winne dziecko, no to pojawiają się osoby, które mówią: ej, tak nie można, nie, to się nie godzi, tak robić się nie powinno, to jest obrzydliwe. No tak to zazwyczaj wygląda. Tymczasem ten hejt był na tyle bezobjawowy, że nie zauważył go nikt w maju, nie zauważył go nikt w czerwcu, nikt nie zauważył go także w lipcu, no i nikt nie zauważył go w sierpniu, aż nagle we wrześniu zauważyła go pani Dorota Wysocka-Schnepf. I nagle ten hejt wszyscy zauważyli, te Sikorskie wszystkie, te Giertychy, te Lubnauery, te Arłukowicze i nie wiem kto tam jeszcze, te z, z, pismaki z Gazety Wyborczej, wszyscy nagle dostrzegli hejt. Niektórzy mówią, ej Stano, to chyba ma związek z tym, że staracie się o e, koncesję telewizyjną, to pewnie jest element walki. Ja tak daleko nie idę w to. Ja uważam, że to jest po prostu... Kilka miesięcy minęło, aż nagle Dorota Wysocka-Schnepf ogłosiła, że ona jest twarda, ona się nie da, ale dziecko, dziecka nie tykamy. E, I dostałem korespondencję od jej prawnika. Kobieto, czy ty jesteś normalna? Czy ty jesteś normalna? Ty chcesz ode mnie sto tysięcy złotych i sto tysięcy złotych od Roberta Mazurka. Przypomnijmy, co się wydarzyło w maju. Mm, teścia się nie wybiera, to prawda, ale już imię dla syna po teściu się wybiera. To też prawda. W każdym razie to nie te czasy, że miał się bać sznepfów, nikt mi tu nie da kulki w potylicę. I to by było na tyle, jeśli chodzi o temat jej dziecka. E, wówczas można było poszlakowo, e, na przykład na podstawie imienia dziecka, domniemywać, że pani Dorota wraz z jej mężem nie wstydzą się przeszłości swojego teścia, tudzież ojca. Teraz zastosuję najmocniejszy przykład, jaki mogę, no ale mocne przykłady czasami docierają, a mniej mocne nie docierają. Otóż, gdyby syn Adolfa Hitlera dał swojemu dziecku na imię Adolf, To przyszłoby mi do głowy, przyszłoby mi do głowy, że on się nie wstydzi swojego ojca, a wręcz chce pielęgnować pamięć o nim. I nie byłby to żaden atak na wnuka Adolfa Hitlera, tylko byłoby to wskazanie palcem na syna Adolfa Hitlera, że ej, mm, chyba y, jesteś dumny z taty, co? Taka byłaby moja pierwsza myśl. I ja nie zestawiam teraz Schnepfa z Adolfem Hitlerem, nie oszalałem. Mam nadzieję, że to wszyscy rozumieją. Ale mogę pani, pani Doroto podać inny przykład. Był taki inny zbrodniarz, nazywał się Hans Frank. E, powiesili go w Norymberdze w czterdziestym szóstym. No i Hans Frank miał syna, Niklasa. I ten syn pisał książki historyczne o tym, gdzie było źródło tego zła. On się wstydził za swojego ojca i nie nazwał swojego syna Hans, tylko nazwał go Michael. I dzięki temu nikt ich tam nie łączy za bardzo. Zresztą te poszlaki, czy pani Dorota jest dumna ze swojego teścia, czy nie, to już są niepotrzebne. W maju były potrzebne, potem przestały być potrzebne, bo pani Dorota przecież wprost na X-ie, na Twitterze napisała, że, że jest dumna, no bo rozpisała ten szlak bojowy e, pana, e, nazwijmy go, żeby nie używać imienia, starego Schnepfa, e, od Lenino po Berlin e, i że jako e, żołnierz Armii Czerwonej został e, odznaczony Virtuti Militari polskim. E, no super, no to dokładnie jak marszałek Żukow, taki sam szlak bojowy i też polskie Virtuti Militari. Mam nadzieję, że ktoś z tym kiedyś zrobi porządek i odbierze te odznaczenia. I ja mogę sobie wyobrazić, że syn pani Doroty Wysockiej Schnepf odczuwa pewien dyskomfort, gdy przedstawia się innym osobom i podaje to imię i to nazwisko. Ale to wy sprawiliście, że taka zbitka funkcjonuje. To wy sprawiliście, że musi się przedstawiać w ten czy inny sposób. Przecież ja mu imienia nie wybierałem. I moim zdaniem dyskomfort wynikający z tego, że musi podać takie, a nie inne dane osobowe, nie wynika z tego, co ja powiedziałem w maju, tylko z tego, co dziadek zrobił w czterdziestym piątym. No proszę nie obarczać mnie odpowiedzialnością za czyny obcego mi człowieka. Oczywiście mogę tylko zaapelować do wszystkich ludzi, którzy kiedyś spotkają tego chłopca. Bądźcie dla niego mili, bądźcie mili dla wszystkich dzieci na świecie, bo nie są niczemu winne. Zostawcie w spokoju dzieciaków, skupcie się na walce z dorosłymi, jeśli dorośli na to zasłużyli. Gdybyś ty, kobieto, naprawdę teraz chciała świętego spokoju dla swojego dziecka, gdybyś ty naprawdę tego chciała, a nie udawała perfidnie, to nie wyciągałabyś jakiegoś zdania, które wypowiedziałem, w którym nie było nic szokującego, żeby rzekomo ten spokój swojemu dziecku zapewnić. Bo ty go nie zapewniasz, bo nagle się okazuje, że ta sprawa jest publiczna, że w mediach o tym piszą.
Nawet nie, nawet nie było malutkiego ogniska rozpalonego, a ty przyszłaś i miotaczem ognia sru, sru, sru i las podpalony. Moim zdaniem tobie nie chodzi o żadne dobro dziecka, tylko ty ciągle nie potrafisz wyleczyć traumy z kampanii prezydenckiej, z debaty prezydenckiej, gdy stałaś tam między nami, kandydatami na prezydenta. Prośba do pani, do pani prowadzącej, żeby pilnowała zegara, bo takie są jej tutaj zadania i nic więcej. Oczywiście na X-ie opowiedziałaś, że dorośli to dorośli, ale dzieci nie tykamy. E, co natomiast jest w twoim piśmie od prawników? Jak się w to wczytamy? E, przecież to całe pismo jest właśnie o twoich traumach. Całe to pismo jest o tym, że ty się poczułaś obrażona, że się poczułaś niesprawiedliwie oceniona. Całe to pismo jest o tobie i o twoim teściu. O tym jest to pismo. Może, nie wiem, pięć procent tego pisma dotyczy twojego syna. Wszystko inne jest o tobie i twoim teściu. W mediach społecznościowych fajnie się schować za dzieckiem. Powiedzieć, ojej, on obrażał moje dziecko, hejtował, teraz dziecko sobie z tym nie poradzi. To pismo jest o tym, że ty sobie nie radzisz, kobieto, a nie twój syn. Przecież ty tu chcesz, żebym przepraszał za naruszenie kultu osoby zmarłej. Ty tu spłakujesz się, że nazwałem cię tępą propagandystką. No tak cię nazwałem, bo tak uważam. Uważam cię za tępą propagandystkę. Nie ma twoje dziecko z tym nic wspólnego. Ciebie tak uważam. I co? Nie możesz powiedzieć, napisać na Twitterze, ej, wytoczyłam sprawę, bo nazwał mnie tępą propagandystką. Napisz to. Wtedy, wtedy będzie uczciwie. Ale ty piszesz o dziecku, a tutaj co innego. Tak, nazwałem cię tępą propagandystką. Tak, powtarzam to. Jesteś tępą propagandystką. Tak uważam. Ile ty tu cytatów wypisałaś? O, że nie wykluczam też, że jesteś po prostu wyjątkowo głupia. No nie wykluczam tego, no. Możesz mnie zastrzelić, ale tego nie wykluczam. Nawet poważnie biorę to pod uwagę. Ubolewa też Dorota Wysocka Schnepf, że dodałem w swoim materiale: w historię Schnepfów nie będę się za bardzo zgłębiał, bo ktoś mógłby powiedzieć, że uprawiam tu prawdziwą obławę augustowską. No tak, tak powiedziałem. Co zakaże mi pani mówić, wypowiadać słowa obława augustowska? Obława augustowska, obława augustowska, obława augustowska, schnepf, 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 obława augustowska, obława augustowska, obława augustowska. Nie mogę? Obława augustowska, obława augustowska. Już mi się aż język plocze. Obława augustowska. Czytam dalej, co tu zabolało panią. Niektóre sobie fragmenty przepisałem, żeby mi było łatwiej szukać. Osobiście uważam, że każdy z kandydatów na prezydenta jest inteligentniejszy od pani Schnepf, więc każdy by sobie z nią poradził. No tak uważam.
Jak pani chce, to niech pani wskaże palcem głupszego od pani, kto był kandydatem na prezydenta i spoko, może mieć pani taką opinię. Może pani tam wskazać, kogo chce. Wszystko mi jedno. Ja uważam, że każdy z nich był inteligentniejszy. Nie będę obrażał żadnego z kandydatów na prezydenta, żeby, żeby był głupszy od pani. Pani chce, żebym ja obrażał innych ludzi? No proszę mnie do tego nie zmuszać i do tego nie prowokować. Zwłaszcza, że no nie ma ku temu podstaw do takich twierdzeń. Tak uważam. Potem pisze pani, że pogardliwie określałem pani gości hejterami. No chyba chodzi o tego szczurka, co chodzi na miesięcznicę e, smoleńskie i tam zakłóca, jak ktoś chce kwiaty złożyć pod pomnikiem ofiar. No uważam go za hejtera i co? To nie jest... Nagle, jak to się zaplątał w ogóle szczurek i... Gdzie jest tu pani syn w tym wszystkim? Chyba tylko na Twitterze, we łzawym wpisie, żeby wzbudzić współczucie. Nagranie miało przedstawić panią w negatywnym świetle, e, rzekomo. Nagranie miało panią przedstawić w prawdziwym świetle, a że to światło może być dla kogoś negatywne, to trudno. Widocznie pani w moich oczach zapr- zapracowała sobie na taką, a nie inną opinię. Może gdyby pani nagrywała inne programy, mówiła mądrzejsze w nich rzeczy, to by miała pani u mnie lepszą opinię, a ma pani taką, jaką pani ma. Czy pani chce mnie zmusić do tego, żebym myślał o pani pozytywnie, albo chce mi zakazać mówienia o tym, że uważam panią za tępą propagandystkę, albo chce pani zakazać mi stawiania pani, panią w negatywnym świetle? Przecież to absurd. Dzisiaj widziałem, że Wieliński, on jest chyba wicenaczelnym Gazety Wyborczej, wrzucił coś takiego. Co można zrobić, kiedy rodzice są twardzi i nie pękają? Atakować dzieci. Stara bolszewicka metoda, że to niby o mnie. Rodzice są tacy twardzi i nie pękają, że dziećmi się zasłaniają, a sami tak. Tego rodzaju wypowiedzi stanowią oczywiste i bezprawne naruszenie dóbr osobistych pani Doroty Schnepf, w szczególności jej godności, dobrego imienia i czci. Użycie słów powszechnie uznanych za obelżywe wobec niej wprost godzi w jej wizerunek jako osoby publicznej i dziennikarki. Dodatkowo przywoływanie w kontekście jej rodziny obławy augustowskiej, jednej z najbardziej tragicznych wydarzeń powojennej historii Polski, jest dalece nieuprawnionym i krzywdzącym zabiegiem retorycznym, który w opinii odbiorcy sugeruje rzekome po popełnienie przez przodków rodziny Schnepf zbrodni tego okresu. Tak, dokładnie to miało sugerować. Dokładnie to miało sugerować. Ale nie, jeszcze raz, nie zasłaniaj się dzieckiem, jak to jest pismo o tobie. Rany boskie. W przytoczonych fragmentach określił ją jako arcykapłankę propagandy. No tak uważam. Arcykapłanka propagandy. Twarz propagandy. No jaka propaganda, taka twarz. Największą propagandystkę, numer jeden w talii, hejterkę, a jej pracę zawodową porównał do ścieku. Wszystko się zgadza, pani Doroto.
Wszystko się zgadza. Bardzo się cieszę, że wreszcie jestem w tej świątyni propagandy i bardzo się cieszę, że widzę przed sobą arcykapłankę propagandy. Wprawdzie sądziłem, że się pani spali ze wstydu po tym, jak większość komitetów wyborczych tutaj zaprotestowała przeciwko pani obecności podczas debaty, ale widocznie liczyłem na zbyt wiele i niektóre osoby się ze wstydu nie palą. Cóż, nie jest to pierwszy raz w historii, gdy osoba nazwiskiem Schnepf przepytuje Polaków. Mam nadzieję, że wyjdziemy stąd wszyscy cali i zdrowi. Ale dobrze, że pani tu jest, bo jest pani prawdziwym symbolem tego, co się dzieje z polskimi mediami, co się działo kiedyś i co się dzieje nadal, że nie jest to czysta woda, tylko to jest taki sam ściek, jak był wcześniej. Tylko że jakby pani napisała, że określiłem panią jako propagandystkę na Twitterze, to nikt by w obronę pani nie wziął, więc pani napisała tam zupełnie co innego. Dodatkowo w odniesieniu do jej nazwiska w kontekście historycznym zasugerował pan, że iż nie jest to pierwszy raz w historii, gdy osoba nazwiskiem Schnepf przepytuje Polaków. Mam nadzieję, że wyjdziemy stąd wszyscy cali i zdrowi. No taką miałem nadzieję i wyszliśmy. Co stanowi kolejne nawiązanie do tragicznych wydarzeń historycznych, obiektywnie naruszające dobra osobiste całej rodziny, w tym mandatów. Rzeczywiście były to tragiczne wydarzenia historyczne. Tragiczne zwłaszcza dla tych, którzy byli przesłuchiwani i którzy nie wrócili do domów. Ciekawe, gdzie poszli, pewnie na zakupy. Największa zbrodnia powojenna na Polakach. Tragiczne wydarzenia. No tragiczne! Tylko że teść był po stronie, którzy tę, tę tragedię zgotowali. Co to jest za manipulacja w ogóle? W dalszej części nagrania ciągle jest o pani. Dlaczego pani na Twitterze pisała, że to jest o pani dziecku? W dalszej części nagrania, kontynuując swoją wypowiedź, podważał pan kompetencje zawodowe pani Doroty Schnepf, twierdząc, iż gdyby była profesjonalna, to by wytrzymała, a że nie jest profesjonalna, to nie wytrzymała. No, dokładnie tak uważam. Osoba profesjonalna wytrzymuje, nieprofesjonalna nie wytrzymuje. Pani tak dużo o dzieciach. No a propos pani profesjonalizmu. No to ja pamiętam, jak w debacie w T V P ja akurat zbierałem pieniądze na chorego chłopca. Uzbieraliśmy. Kosmiczną kwotę uzbieraliśmy. A wtedy w trakcie tej debaty chyba trzy miliony w godzinę. I ja kończę mówić, że zbieramy dla tego dziecka, a pani coś wygłosiła, jakiś statement, że ktoś panią obrzygał w autobusie czy coś. Co mnie to obchodzi w ogóle, że panią ktoś obrzygał? Ci ludzie nie uratują Ignasia, wy możecie, jeśli wejdziecie i wpłacicie złotówkę, dziesięć, sto złotych dzisiaj, teraz, bo ta zbiórka stoi. Ci ludzie mają sto pomysłów, dwieście konkretów, trzysta obietnic. Jakie macie konkrety dla rodziców dzieci, którzy zbierają dzisiaj, żebrzą i błagają o litość? Jakie macie dla nich rozwiązania?
To w uzupełnieniu do pana Stanowskiego jeszcze zacytuję pana profesora Bartoszewskiego, który niegdyś mówił, że kiedy pijany zwymiotuje na mnie w autobusie, to nie jest to obelga, jest to nieprzyjemne, nie każdy może mnie obrazić.
Mam wrażenie, że pani taka stoi tam cały czas, jak słup soli na Woronicza w tym studiu i nie wie, co się wydarzyło pół roku temu prawie. Stoi pan, pani tam taka jakby obrzygana, jak to pani powiedziała, i, i nie wie. Pani tam zastygła, pani dalej jest w tej sytuacji. A to trzeba się na kozetkę chyba położyć, zamiast tam stać dalej. Ale sama to sobie pani zrobiła. Sztaby wyborcze nie chciały, żeby pani prowadziła tę debatę. Zostały zignorowane przez telewizję polską. Pani się tam wypchała sprawdzić, czy żelazko jest gorące. No i dotknęła pani i co? Kurwa, było gorące. No. I do dzisiaj, do dzisiaj boli. Więc całe to pismo jest o tym, że pani Dorota czuje się niesprawiedliwie oceniona jako dziennikarka, a pan, y, jej teść, tak zwany stary Schnepf, był w sumie nie taki zły, jak komuś się może wydawać, a nawet może dobry. I jeszcze w ogóle, to pierwszy raz coś takiego dostałem. E, zaraz muszę to poszukać. Kurczę, pomieszałem. Ale nie szkodzi, że pomieszałem, bo i tak mi to nie będzie do niczego potrzebne. Rys historyczny, profil starego Schnepfa. No i cała strona, a potem nawet chyba druga, o tym, że y, stary Schnepf był spoko. I, i on w obławie augustowskiej pełnił funkcję pomocniczą. Kurwa, pomocniczą funkcję to by pełnił, jakby pomagał się żołnierzom polskim ukrywać, a nie gdyby ich ścigał. Wtedy by pełnił funkcję pomocniczą. A że ich ścigał, to pełnił funkcję zbrodniczą. No kurwa, chyba to jest proste, no. Ja, to jest wręcz, to mi się w głowie nie mieści, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dziennikarka telewizji polskiej chce mnie zmusić, żebym zapłacił sto tysięcy złotych, dlatego, że nie jestem fanem funkcji pomocniczej pana starego Schnepfa w obławie augustowskiej. No nie jestem fanem. Nie jestem fanem. I P N wprawdzie napisał, że to aż czterdzieści pięć tysięcy żołnierzy brało udział w tym, w tej całej masakrze i że oddział starego Schnepfa to zaledwie dwa promile. No dwa promile za dużo, żeby mógł być fanem. Niebywałe to jest. Podkreślenia wymaga, że nie istnieją jakiekolwiek dowody na to, aby pan Maksymilian Schnepf osobiście uczestniczył w mordach, przesłuchaniach czy zbrodniach popełnionych na ludności cywilnej. Nie istnieją też żadne, że Adolf Hitler wiedział o Holokauście. Nie istnieją. Ale bardzo chętnie staniemy do tego procesu i porozmawiajmy o obławie augustowskiej. Wezwijmy historyków, porozmawiajmy o tym, jaki udział pani, pani teść miał w tym wszystkim. Ja, jakbym miał w dwudziestym pierwszym wieku przepraszać za to, że gdzie indziej widzę kata, a gdzie indziej ofiarę, to wolę iść siedzieć do więzienia, niż przeprosić.
Trzeba mieć naprawdę dużo bezczelności w sobie, żeby takie pismo wysłać. Całe to przedsądowe wezwanie do zapłaty stu tysięcy złotych to jest pismo, w którym to pani jest przykro, to pani czuje się pokrzywdzona, to pani teść był super, to pani teść tylko pomagał w obławie augustowskiej. Pomagał, ale się brzydził. A gdzieniegdzie co jakiś czas podpięła pani swojego syna, żeby zagrać kartą skrzywdzonego dziecka. Co za obleśne zachowanie, co za dno. Jak to było? Długo znosiłam łgarstwa i nagonkę na moją rodzinę. Szkoda czasu na hejterów i pozwy, ale piętnowanie czternastolatka. My dorośli uodporniliśmy się na ataki. Chuja tam się uodporniłaś. Całe pismo jest o tym, że jesteś nieodporna. Całe. Mentalnie jesteś cały czas w tym studiu na Woronicza. Pamiętam, jak próbowałeś wtedy tę ripostę znaleźć przez dwie minuty. Ty jesteś tam cały czas i szukasz riposty. Dziękuję. I uznałaś we wrześniu, że riposty nie masz, więc się zasłonisz dzieckiem. To jesteś ty. To jest, to jesteś ty, odważna dziennikarka. Wyjdź już z tego studia, Dorota. Koniec. Debata się skończyła. Nie poszło ci dobrze, wiem. Mówiłem, nie idź. Z dobrego serca mówiłem, nie idź. Zostań w domu, daj komuś innemu. To nie, poszłaś. Ale to było w maju. Naprawdę. Życie toczy się dalej. Do wszystkich pretensje, tylko nie do siebie. Do wszystkich. Teraz oczywiście znowu temat rodzinny będzie fruwał. Przeze mnie? No chyba nie przeze mnie. Ja się muszę bronić, bo doczepiają mi łatkę hejtera, który atakuje dzieci. Podczas gdy atakuje komunistycznych wiadomo kogo. Jak ktoś mi chce łatkę hejtera dzieci przyczepić, to się będę bronił. Będę się bronił. Ale moim zdaniem to ty wywijasz. Teraz. Ty wywijasz swoim własnym dzieckiem nad głową. W tym szaleńczym pędzie. To ty i twój mąż cały czas sprawiacie, że to nazwisko fruwa, bo nie możecie się pogodzić z tym, że kolejny prezydent nie zgadza się na to, żeby pan Ryszard Schnepf był ambasadorem w Rzymie. Przecież to nie moja wina. Jakby ktoś się nie zgadzał, żebym gdzieś pracował, to bym tam nie pracował, znalazłbym sobie jakąś pracę, gdzie mógłbym wykonywać swoje obowiązki. Ale wy nie, wy się tego trzymacie. A na koniec się zasłaniacie, już nie powiem, już nie powiem czym, bo już za wiele razy to chyba powiedziałem. Próbujesz się co jakiś czas odgryzać. A propos dzieci w ogóle. Nazwałem cię niedawno wiedźmą na Iksie, czy tam na Twitterze, wszystko jedno. Nazwałem cię wiedźmą, bo mnie zaatakowałeś znowu w sposób obrzydliwy. Że ja, żeby sobie ratować wizerunek, to pewnie znowu zrobię zbiórkę na dzieci. No to zróbmy inaczej. Ja nie uważam, że mam co ratować, w sensie, że mój wizerunek nie ucierpiał, nie to, że już jest tak zły, że nie da się go uratować. Ja uważam, że jest z nim całkiem okej.
E, ale to zróbmy inaczej, rzeczywiście. Może, żeby nikt nie myślał, że ja buduję sobie wizerunek, pomagając chorym dzieciom, to ja przez najbliższe dwa miesiące nie pomogę żadnemu choremu dziecku i na każde zapytanie będę odpowiadał, że nie mogę pomóc, ponieważ zabroniła mi pani Dorota Wysocka-Schnepf i proszę się z nią kontaktować, może ona pomoże. Ilekroć będziesz sobie klikała po internecie, nie wiem, czy masz taki zwyczaj, ilekroć będziesz sobie buszowała w necie i będziesz widziała jakąś niedokończoną zbiórkę na chore dziecko, to pomyśl sobie wtedy, że ta zbiórka mogła już być dokończona, tylko nie będzie, bo, bo mnie zastopowałaś. Bo nie chcę, żebym był podejrzewany o to, że próbuję sobie robić P R. Więc każda taka niezamknięta zbiórka poniekąd będzie cię trochę obciążała. Przyjemnie? Idź do rodziców, powiedz im. Powiedz tym wszystkim rodzicom, że bierzesz to na klatę. Jeśli bierzesz to na klatę, bo powinnaś. To się naprawdę w głowie nie mieści, że wysmażyliście pismo, które w połowie stanowi obronę człowieka, który brał udział w największym powojennym mordzie na Polakach. Podczepiliście pod to dziecko i metodą na syna chcecie ode mnie wyłudzić sto tysięcy złotych. I od Roberta drugie sto tysięcy złotych. To się w głowie nie mieści. Jest niewiarygodne. I wy myślicie, że ja to potraktuję poważnie, że co, że mam ileś dni na odpowiedź? Że mam te sto tysięcy przelać i numer, numer konta podaliście? Tak. My tę swoją koncesję, tak myślę, i tak dostaniemy. I dalej będziemy się rozwijać. I portal postawimy. Też będziemy się rozwijać, bo ludzie chcą uczciwych mediów, a nie tępej propagandy i tępej propagandystki. Takie jest moje zdanie, że ludzie tego oczekują, że dość z tępą propagandą. A tym wszystkim obrońcom dzieci, już zapominam nawet o niedawnych atakach całej tej szczujni na córkę prezydenta, ale tym wszystkim obrońcom dzieci typu Giertych z Sikorskim, to mówię tylko jedno. Uważajcie, co klikacie w necie, bo już raz kliknęliście nie tak i niechcący opublikowaliście własną korespondencję. Pamiętacie? Giertych z Sikorskim? Zapytaj Ziemkiewicza, czy córka zaakceptowała te zasady, mi nie wypada. No, tacy właśnie jesteście, po cichu, gdzieś z tyłu, to tak. Potem kogoś obrzygać, jasne. Knucie, spiski. Na razie.
A co ja tu robię? Co ja tu w ogóle robię? To zasługa Doroty Wysockiej-Schnepf, która też postanowiła wplątać i mnie w wielką wojnę między celebrytami. Więc i skromny wyrobnik się tutaj znalazł. Droga Doroto, że tak się do ciebie zwrócę, w końcu znamy się od lat. Masz mi za złe, że mówię, że twój teść był zbrodniarzem, chociaż sam wiem, że jego Dokonania na tym polu były bardzo ograniczone. Wiesz co, to prawda. Więc zgódźmy się, że twój teść był zbrodniarzem takim, takim maciupeńkim, o takim tycim, no takim mini zbrodniarzem. No i oburzasz się, że nazwałem cię propagandystką. Wiesz co, muszę to trochę rzeczywiście przemyśleć i zrewidować. Bo owszem, jesteś propagandystką, ale w sumie mizerną, taką też tyci. Być może to u was rodzinne. Jesteście takie tyci sznepfy.
To koniec błogiej ciszy. Najlepsze europejskie ligi wracają do gry. Odbierz zwrot do tysiąca złotych w gotówce. Przywitaj nowy sezon z fuksiarz kropka p l.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.